Siemanko, z tej strony Niko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda usuwanie chwastów w Farmingu Simulator 22. Więc tak, ja już sobie uszykowałem pod sklepem Maseja. Muszę mu zmienić opony na chude. Muszę zmienić. Patrzę, które są najbardziej wąskie. Chyba te z Michelin. Więc kupuję za 1000 euro i przechodzę do zakupu chwastownika. Chwastownik to będzie o taki za 18 tysięcy, zdecydowałem. Ma zbiornik, może siać 9 metrów. Będzie dobry. Więc tak, kupuję za 18 tysięcy. Przechodzę do Maseja. Dobra. Już rozkładam. Opuszczam i usuwa się. Tutaj Wam pokażę, jak widać, gdzie są chwasty, a gdzie nie. Tutaj już usunąłem, a tutaj jeszcze nie. No, jest ta różnica. I fajnie to widać.
Myślę, że na jeden zakręt się zmieści. Tutaj też nie wiem, dlaczego tak się zrobiło, bo zasiałem tutaj ten rzepak, a mi nie urósł. Mimo to, że zaorałem i później też wałowałem, to mi w tym miejscu nie urósł. Nie wiem dlaczego, ale jak już jest, to trudno. Oj, nie w tą stronę.
To jak usuwa się te chwasty, też żadnej animacji tutaj nie ma, prawie. Tylko taki dym, ale te chwasty po prostu znikają. Nie ma żadnej animacji. Więc tak, ja tutaj zatrudnię pracownika. Niech on tutaj sobie będzie jechał. A przechodzę tutaj do Valtry, bo w poprzednim odcinku zacząłem kontrakt, ale go nie skończyłem, więc tutaj go skończę teraz. Ten kontrakt był na rozsiewanie. Jadę. Tutaj też widać, ile procent skończyliśmy, a ile nie. Tutaj 21% już. I jak będzie 100%, to dostaniemy te 7000. Oj, źle pojechałem. Dobra. Jest dobrze. Nie wiem, czy mi nawozu starczy na te całe pole.
W poprzednim odcinku tutaj zasiałem trochę, więc już przejdę na następny pasek. Pociąg jedzie sobie. Jak widać z kabiny animację tego rozrzucania nawozu. Jak widać, jak daleko rozrzuca. Spróbuję tutaj na ostatni pasek jechać. Nie wiem, czy mi się to uda, ale spróbuję. Nie, nie uda. To bym... Tam by mi się robiło. Oj. Tutaj źle pojechałem.
Spróbuję zmienić szerokość, żeby jak najmniej zużywać tego nawozu, bo mi nie starczy. Dobra. Skończyliśmy i tutaj jest podsumowanie. Nagroda za kontrakt 7095 euro. Koszty wypożyczenia 0, zwrot kosztów 0, brakuje zbiorów 0. Wszystko jest dobrze, nie ma żadnych kar, więc odbieramy. I wpłynęło nam to 7000. Jakby te kontrakty miały większą jakąś cenę, to by się częściej robiło te kontrakty, ale tak to mała cena to... Dobra, to ja tutaj odstawię ten ciągnik, później poza odcinkiem go odstawię na farmie i przechodzę do tego Maseja. Na drugim polu też muszę to zrobić, usunąć te chwasty. Dobra, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!